Ja już mam z tej strony ja, Legowicz, i witam was po długiej przerwie. Mm, I pewnie się zaraz zapytacie, skąd ta długa przerwa. Y, miało być trochę odcinków, ale jak coś ciągle zbudowałem, to albo mi się to rozwaliło, albo nie miałem jak tego nagrać, mm, albo po prostu już nie miałem siły nagrywać przez dłuższy czas. Też tu było dosyć gorąco, więc też długo tu nie siedziałem. No może coś teraz, bo teraz się ochłodziło tutaj dosyć mocno, więc mogę tu siedzieć. No ale to wygląda tak, że przez całą noc chodzi tu klima i nadal tu jest duszno, parno i się nie da tu siedzieć. Jakieś siedem godzin powinno chodzić non stop. No ale jeśli chodzi, co sobie zrobiłem na wakacje, taki mały prezencik, to jest jeszcze zobaczycie jeden, o którym teraz zapomniałem. Przenieść tam jest siedem magazynów lego. Tak, kupiłem sobie dodatkowe siedem magazynów lego Star Wars. Yy, bo były promocji, w promocji na wakacjach jak byłem, no to znalazłem w promocji. I po prostu opłacało się, bo magazyny kosztowały od ośmiu złotych do dwunastu, więc to był super deal. Więc ja kupiłem naprawdę ich dużo. Tak, widać cegiełki i to są te z shortsa, po prostu co sobie zamówiłem na wakacje. Taki mały prezencik. sto cegiełek plus sto liści plus kilka gratisów. Się. A jeśli chodzi na wakacje, mam trochę nowych magazynów, między innymi kupiłem sobie Górnika, lego Minecraft, ale tego wam nie pokażę, bo dopiero od niedawna zacząłem znowu nagrywać. A co jeśli chodzi, co będę nagrywał, w sumie by się przydało zobaczyć go. A kolejne to dostałem dwa te same komiksy. Ale co ciekawe, dostałem jednym taki motorek z edycji limitowanej, a drugi dostałem ten, więc też superancki bajer. No i jeśli chodzi o Explorera, no to tam zawsze mamy zapasowe klocki, to jest chyba... Jakby ich nie było, to bym się obraził na lego. Co dostałem? Akurat taki zielono-żółtawy klocek, taki kosmiczny oko, duży zielony przeźroczysty klocek, różowy klocek i coś takiego przypominającego mi nie wiem co. Tak. On sam kosmiczny statek nie jest złym. Dostaliśmy tu, przyznam, fajne elemenciki, bo mamy tu dużo tych zielonych właśnie. Tak samo różowych. Od dołu też jest fajny.
Najbardziej to się opłaca ta kapsuła. <laughs> Jest rzadka. Jeśli chodzi o Lego City, no to tu mamy quada. Quad jest superancki. To są takie... To jest taki zielony, jak się... Nie wiem, czy ktoś ma takie długopisy, że jak się nim pisze, to normalnie odbija się z oczów i do oczu i wtedy strasznie boli. Ten... Na kamerce tego nie widać. U mnie się odbija na tym światło i to mnie razi trochę. Tak, trochę, bo to mocny jest. Żółty. Quad w sumie sam jest spoko, bo mamy tu bardzo mocny quad. A jeśli chodzi o te dwa same komiksy, to mamy jeden motocykl z superanckim nadrukiem mm, Torsika, ponieważ jest idealny według mnie. No brakuje tu kilka naklejek. Szkoda. No a tutaj mamy też motocykl, ale już taki. Przyznam, że obydwa to są policjanci. Ten jest jakby detektywem, a ten jest policjantem. Coś jak Duke Detian, czy jakiś tak. I ten uwielbia marchewki, bo tylko te dwa komiksy jeszcze <laughs> razem przeczytałem wczoraj. No i co? Tak wygląda moje zdobycze na lato. Mam nadzieję, że będę już więcej nagrywał. Prawdopodobnie to wyjdzie, nie wiem kiedy, kiedy Bucior to zmontuje, czyli może nawet dzisiaj, kiedy nagrywam, może być jutro. Zobaczymy, ja mu to wysyłam i co? Na razie.